Witam Was, kochani, w wiosenną pogodę. Siedzę sobie koło rzeczki, tu wychodzą kwiaty. Co Wam chcę powiedzieć? Sama nie wiem co. Kochani, bo jadę sobie na przejażdżkę, jest niedziela, jest cudowny dzień. Buzia mi się uśmiecha, chce się żyć. Myślę, że wielu z Was też tak uważa. Chętnie wychodzi na dwór, spaceruje, wielu już robi porządki w ogrodach. I to jest takie piękne. Wyjście na moment beztrosko, bez kłopotów. Zostawić je w domu za drzwiami. To jest taka cudowna idea, tak? Każdy z nas coś ma. Jakiś plecak, jakiś bagaż, tak? No i teraz sobie pomyślcie. Nazbieraliście coś tam i co? Teraz chcielibyście chodzić z tą walizką przez cały czas? No nie, kochani. No ile będziecie z nią tak chodzić? <laughs> Rzućcie ją w końcu gdzieś tam do kąta. Rozpakujcie w wolnej chwili, posegregujcie. No i nie taszczcie <laughs> tego ze sobą. Bo nawet jak ktoś idzie na spacer przysłowiowy i targa znów tą swoją torbę, ten bagaż, no to jaki to jest spacer? To jest udręka, męka. A czy wy umiecie spacerować tak na luzie, leciutko, bez żadnych rzeczy? Zróbcie taki eksperyment, że nawet zostawcie swoje komórki, tak? Ja w ogóle tu nie chodzę z komórką. Nawet jakby ktoś dzwonił, no to niech sobie dzwoni, tak? To sobie zadzwoni jeszcze raz, czy trzeci raz. Bo takie chodzenie z komórką to jest takie przeszkadzanie. Ja na przykład nie zerkam, ale widzę 99% ludzi, jak już ma tą komórkę, to idzie i cały czas tam stryka i zagląda, tak? Co tam szukać przez cały czas, kochani? Zamiast wyjść, delektować się, spojrzeć w niebo, co nas otacza, nie wszyscy idą dosłownie tak, przed nosami komórki. Jak roboty, jak komputery. Zostawcie to na moment i wyjdźcie raz bez. Zobaczycie, jak się naprawdę zrelaksujecie. Będziecie poza zasięgiem, nikt wam nie będzie przeszkadzał, nikt do was nie będzie dzwonił i wy nie będziecie tam co chwileczkę zaglądać, co tam jest. Nic. Wychodzisz, delektujesz się tak jak ja. Cudowną pogodą. Szumi rzeczka, powiewa mi wiaterek, śpiewają ptaki. No to ja sobie jadę dalej, kochani. A ja was tak mocno całuję i zapraszam do spaceru.